Polsko-niemiecki kalendarz wydarzeń jest już aktywny. Za pośrednictwem jednej strony internetowej możemy teraz sprawdzić, jakie atrakcje czekają w naszej okolicy oraz u sąsiadów za miedzą. Kalendarz ruszył szesnastego maja. Do dyspozycji mieszkańców jest strona internetowa i mobilna aplikacja. Dzięki temu można sprawdzić, gdzie w okolicy w najbliższym czasie organizowany jest festyn, maraton, warsztaty czy koncert. Celem przedsięwzięcia jest zachęcenie mieszkańców do udziału w różnych ciekawych inicjatywach po obu stronach granicy. Często o wielu z nich dowiadywali się po fakcie, widząc relacje w mediach społecznościowych. Obecnie sprawdzą to w jednym miejscu, bez obaw, że ominie ich coś interesującego. To kontynuacja projektu pod nazwą Trasa rowerowa wokół Zalewu Szczecińskiego – Wspólna tożsamość pogranicza. Projekt promuje zrównoważony rozwój turystyki w regionie. Polsko-niemiecki kalendarz wydarzeń jest finansowany z programu Interreg. Całkowita jego wartość to pięćdziesiąt jeden tysięcy euro. Dofinansowanie z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego wyniosło osiemdziesiąt procent.